Możemy powiedzieć brawo.
Z okazji świąt Wielkiej Nocy ja powiem.
I właśnie takich świąt w towarzystwie.
I, i znowu.
Idziemy? Ale
Szczęśliwego
Szczęśliwego nowego roku.
Z okazji świąt Wielkiej Nocy
chcieliśmy Państwu życzyć
wszystkiego najlepszego, uśmiechu na twarzy,
dużo zdrowia, jajek na wielkanocnym stole.
Wszystkim kibicom Stali Mielec życzymy zdrowych, spokojnych,
wesołych i spędzonych w rodzinnym gronie świąt Wielkiej Nocy.
Chrystus Woskrese!
Wesoły praznik, będziecie żywi i zdrowi.
Chciałbym życzyć wszystkim kibicom zdrowych, spokojnych świąt w rodzinnym gronie.
Christos Vaskrse, srećan praznik, da ste živi i zdravi.
Z okazji zbliżających się świąt wielkanocnych chciałbym życzyć wszystkim kibicom Stali Mielec zdrowych i spokojnych świąt spędzonych w rodzinnym gronie.
Wesołych świąt, dużo radości, spędzenia tych świąt w gronie najbliższych, smacznego jajka, no i czego sobie tam życzycie, życzy cała drużyna Stali. Pozdrawiam.
Dużo wiary, nadziei i miłości. Tego wszystkiego w biało-niebieskich barwach życzymy wszystkim sympatykom, miłośnikom klubu, sponsorom, wszystkim, którzy budują i odbudowują Stal w drodze po dawny blask. Alleluja F K S.